O, siemano, siemano, z tej strony Michał, aka Mamweru, Cyberpunkowiec. I dziś sobie nagramy, no, króciutki na razie odcinek z Cyberpunka, bo mnie mój kolega Kolek prosił, żebym zrobił e, odcinek z Cyberpunka. No przed chwilą robiłem odcinek, to mi miałem małe ścinki, bo sobie zapomniałem podłączyć laptopa do kontaktu, że mi się bateria ładowała i dlatego mi się tak mi się lekko ścinało wszystko ten i mi kurde wleciała do wody. <laughs> Myślę, że tego nie widzieliście. Skosuj to. Dobra. Fajnie, fajnie. Mm. Dobra, to nie ma co palić gumy. To trzeba jechać do zadanka. Tylko no kurde. Służę bezprawia, tylko żeby mi znowu jak se przywołam motorek, to gdzieś mi nie będzie. O, ale fajnie, przyjechał szybko. No mamo droga. Teraz to mi chodzi super. Dobra, fajnie. O, wow, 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 wow. Wow, co to tam było? Dobra, ja... A, wow, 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 ej, hej, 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 no to. Ty mi nie rób jakichś... O, zawijasów tutaj. Wow, wow, wow! Ej! Oj, oj!
Uj, kurde, motor! Co ty mi... To jest... Nie no, znowu się zaczyna, ja chcę spokojnie dojechać. Pomalutku. Dobra. Bo nie będę robił jakichś e, tych mocnych zakrętów, bo jak widzicie, mój motorek lubi wywalać. O, no, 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 zaparkuję. Hamuj! Hamuj. Dobra, kusę zaparkujemy. No tu mamy tutaj takiego. I to jest. Dobra. Jak coś. Nie wiem czemu, ale te motory teraz są dziwne. Dziwnie mi jeżdżą, kurde. Dobra, i teraz musimy iść tędy. A, spokojnie się przejdziemy. Hmm, daleko nie ma. No, ja bym miał tam dojechać tym mo e, motorem. O, mater ja. Dobra, zrobimy mały szał. Hej! Dobra, trzeba przejść po czasach. Jak porządny obywatel. Wait, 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 wait. Dobra, zrobimy zapis. To trzeba zrobić zapis. Oczywiście wszystkich moich widzów pozdrawiam. Miniszkowiec robi dla ciebie Cyberpunka, dzisiaj go sobie nagram. A jutro go wrzucę. Jutro też nagramy Q A też wrzucę. Jutro. Długo jeszcze, ile te światło będą mnie tutaj trzymać? O, o, no. Dobra, idziemy, na spokojnie sobie idziemy. La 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 la. Ciap, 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 ciap. Dobra, sobie tylko puste, e, nie to, nie to chciałem, e, chciałem E, E, Q, E, Q, Hmm. A. Tę piękną wi pokazać. Tu sobie wybierzemy naszą, o, fajną katanę. Tylko nie wiem, czemu to nie ta katana. Jest! Ło! O, to dobrze, że nie wyciągnęła. Hehehehe. Teraz nie chciałbym nie będzie kataną. O nie, ła! Dobra, dobra, zwalniam. Pomalutku, spokojnie. Hopa, hop, hopa, hop, hopa, hop. Skoczymy na gościa? Skoczymy? Hop! Myślałem, że na gościa skoczę. La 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 pam pam la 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 Na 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 pam pam na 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 pam pam.
Wi?
Tak.
Zapraszam do samochodu.
O, dziękuję za zaproszenie.
Dzięki.
Dzięki.
Witaj, Vi. Jefferson Perales.
Dzień dobry.
Rozmawiałaś już z moją żoną.
Ja, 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 gut, ja, gut.
Miło mi państwa poznać. Panie Perales?
Pani No, dokładnie.
Pani Perales?
Jak zwykle miałaś rację, Liz. Moja żona doskonale zna się na ludziach. Powiedziała, że na pewno się dogadamy.
O. No na pewno, na pewno.
Teraz wiem dlaczego.
A o co chodzi?
A zatem na czym będzie polegało zlecenie?
No dokładnie.
Carter, jedziemy.
Elizabeth?
Jak pewnie wiesz, niedawno zmarł burmistrz Lucius Rhine.
Chcemy się dowiedzieć, jak do tego doszło.
O tej sprawie było bardzo głośno.
Naturalnie. Media karmiły się tym wydarzeniem przez wiele tygodni.
Właśnie. Sądzicie, że coś pominęli?
Mamy powody przypuszczać, że tak.
Z tego co wiem, dochodzenie w tej sprawie jest już zamknięte.
Owszem. Kochany.
Policja bardzo szybko dowiodła, że śmierć nastąpiła z przyczyn naturalnych. Rhine rzekomo umarł w domu w wyniku awarii kardiowszczepu.
No. Zawał serca?
Nas zastanawia atak cyberszaleńca, jaki miał miejsce w ratuszu parę dni przed śmiercią Rhina.
A, czyli zawał serca!
Według policji z niczym niezwiązany incydent.
Te wasze podejrzenia mają może jakiś związek z nadchodzącymi wyborami na burmistrza?
Oczywiście, jeśli Lucius Rhine został zamordowany, musimy to wiedzieć.
Dlaczego podejrzewacie, że policja się pomyliła? Macie jakiekolwiek poszlaki?
Tuż przed śmiercią Rhine zarządził cięcia budżetowe dla Departamentu Policji. Być może to się komuś nie spodobało.
Mm.
Udało nam się dotrzeć do nagrania, na którym widać moment zamachu.
Nasz szef ochrony już je oglądał i nie znalazł niczego podejrzanego. Dlatego zależało nam na kimś, kto potrafi edytować braindensy.
Banda, banda amatorów.
To surowe nagranie.
Braindance jeszcze dziś musi wrócić na miejsce, inaczej sporo ludzi będzie miało kłopoty.
Mm.
Jeżeli zgodzisz się nam pomóc, możesz je zaraz obejrzeć.
Mm.
Skąd pochodzi to nagranie?
No.
Rhine miał wtedy publicznie przemawiać. Braindance tego typu wydarzeń to standardowa procedura bezpieczeństwa. Po ataku nagranie trafiło do N C P D jako materiał dowodowy.
O. No. <laughs>
Musieliśmy pociągnąć za sporo sznurków, żeby je wydobyć.
Mm. No dobra, zobaczmy.
No dobrze. Zobaczę, co się da zrobić.
No, zobaczymy, co da się zrobić.
Doskonale. Będziemy ci wdzięczni za cokolwiek, co pozwoli jakoś rozjaśnić tę sytuację.
Oki, oki, oki. O kurde, ale mi świeci w oczy, ludu kochany, ale to ma moc, ale kopnie. O! Uuu!
No i co my tu mamy?
Co ty tu robisz?
Nie wiem, Co tu robisz?
To też mój mózg, nie?
A no tak, to prawda.
Tym razem nie nagrywaj zbliżeń na dupy, jasne? Oczy na burmistrzu. Ten materiał jest własnością ratusza, więc niech wygląda jak własność ratusza.
Dobra, dobra, dobra.
Kim jest ten cały Holt?
Pojęcia nie mam. Wszyscy ci pajace są tacy sami.
Co, to, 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 to?
To już druga konferencja w ciągu trzech dni. Nie rozumiem, po co nam to.
Dlatego ja jestem burmistrzem, a nie ty. Właśnie teraz potrzebujemy ekspozycji.
Zacharowuje się pan.
Wieczorem odpocznę. Mój pokój w Red Queen's Race gotowy?
Ja,
Oczywiście.
Dobra, zostaw mnie. Muszę poćwiczyć.
Red Queen's Race. Kojarzy ci się z czymś?
Ta, ze starymi brytolskimi pierdzielami poubieranymi w peruki.
Uch, powiedz od razu, że z niczym.
Muszę poćwiczyć.
Wyszli dosłownie na sekundę przed atakiem. Wygląda jak celowe działanie.
Albo psychol po prostu wyczuł moment i skorzystał z okazji. Nie popadaj w paranoję.
Muszę poćwiczyć.
Moment. Proszę zaczekać. Stop, stop. Stop.
River Ward, N C P D.
Policja. Wpuścić?
To ważne. Muszę porozmawiać z szefem ochrony burmistrza.
Po konferencji.
Gliniarz chciał coś przekazać ochronie.
Ta, pewnie swoją gotowość do lizania dupy Rhinowi.
A,
Po konferencji.
Ta melodia. Nie rozpoznaję jej.
Melodia?
Ta, którą on nuci.
Nie nazwałbym tego melodią.
Bardzo jest na niej skoncentrowany. Jego wszczepami można by obdzielić pół miasta.
I pewnie tak się właśnie stało. Ciało zniknęło z kostnicy, nikt nic nie widział, nikt nic nie wie. A jakiś pies kupił sobie nowy samochód i strasznie brzydki garnitur.
Wiesz to, czy pierdolisz?
No.
Ja już tyle widziałem, że nie muszę wiedzieć, żeby wiedzieć. Ludzie zawsze są tacy sami.
Ja.
Aha, czyli pierdolisz. Terminal zawiesił się akurat w momencie, kiedy on przechodził przez bramkę. To nie był przypadkowy glitch.
Widziałem już dziwniejsze zbiegi okoliczności.
Na przykład?
Na przykład jak przelecisz laskę i jej siostrę tego samego wieczora i w dodatku obie są zakonnicami.
No kur...
To ci się naprawdę zdarzyło?
Nie, ale mogło.
Proszę, proszę.
Okej. Mhm. O, wychodzimy z Animusa. <laughs> Wychodzimy z Animusa. O, o, kurde, ale daje po oczach. Hmm. Aha, se wyszli. Fania, to kojarzę.
I co sądzisz? Jesteśmy parano...
Cała ta sytuacja wydaje się mocno podejrzana.
Ha, więc jednak. Masz jakieś pytania?
No, mam.
Red Queen's Race. Co to za miejsce?
Nigdy o nim nie słyszałem, przykro mi.
Mm.
Kim jest Holt?
No.
Zastępca burmistrza i jego bulterier. Teraz startuje w wyborach.
Mhm.
Czego miała dotyczyć ta konferencja?
Niczego sensownego. Ryan uwielbiał dźwięk własnego głosu i lubił się oglądać w telewizji.
Aha.
Z tego co pamiętam, tutaj akurat pretekstem było odnotowanie spadku przestępczości w Night City.
Uuu.
Spadku?
Spadku?
Ryan ogłosił Pacifikę niezależnym terytorium. Tym samym zbrodnie tam popełniane przestały iść na rachunek miasta.
Hmm, sprytnie. Policjant, który uratował Rhina. Wiadomo coś o nim?
Detektyw River Ward, dobry gliniarz. Pracowałem z nim przy kilku sprawach. Jeśli chcesz z nim porozmawiać, mogę to załatwić.
A czy ktoś jeszcze poza ochroniarzami Rhina ma zdalny dostęp do terminalu?
Hmm, policja i nikt więcej.
Aha, tylko to. Mm.
Ochroniarze burmistrza też są z policji?
Nie, wszyscy są wybrani przez Holta i zatrudnieni przez korporacje.
Mmm.
Choć niektórzy z nich to eks-gliny.
Ej, mm.
Zjawił się we właściwym momencie.
Momencie.
Albo miał dużo szczęścia, albo dobre informacje. A ja będę potrzebowała i tego, i tego.
Ładnie powiedziane.
Przesyłam ci kontakt do niego. Gdybyś jeszcze czegoś potrzebowała, daj znać.
Okej. Spoko, nie ma sprawy, gościu. Wow. Ja bym mieć taki samolot. Jezus. Kurde,
Ward, kto mówi?
Nazywam się V. Zajmuję się sprawą śmierci Luciusa Rhina.
Nie jesteś z policji.
Pracuję dla Jeffersona i Elizabeth Perales.
Przyszły burmistrz węszy przy śmierci poprzedniego? Ciekawe.
Mam jeszcze parę innych informacji, równie ciekawych.
Wybieram się właśnie na kawę do Chubby Buffalo's.
Zaraz tam będę.
Gdzie to jest? Aha, tutaj, dobra. A ja mam tutaj. O. Tutaj ja mam. No, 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 no. No, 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 ho, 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 ho. Ale ja, ja.
Ale, ale tu zapiszemy sobie. No i tutaj na razie ten odcineczek zakończę, nie chcę, żeby był jakiś długi. Dziękuję, że tu ze mną byliście. No, kolejną część zrobię jutro, jutro. No i jutro e, ją prześlę, tą pierwszą część tego i tą drugą jutro prześlę. A kolejny właśnie na przykład odcinek e, z Q A to zrobimy następnym. Albo nie, jutro też zrobię sobie odcineczek e, Cyberpunk. Cyberpunka oczywiście jutro. Jutro prześlę te dwa odcinki. Dwa ten i ten następny. A Q A to będzie na następny weekend, w sobotę albo w niedzielę. To byłoby na tyle. Trzymajcie się, pozdrawiam was wszystkich. Jak to bym powiedział, e, jak ktoś jest nowy, może mi dać subika, jak to bym powiedział, e, e, no, Gwarem Balu, nie rób, nie bądź paruwa, zostaw suba. No, dzwoneczki, że za was pomylili, o nowym odcinku was nie ominęło. E, lajki i komentarze są dla was, do waszej dyspozycji, lubię na nie odpisywać. Chociaż mogę mojego robienia odcinków dla was. No i trzymajcie się i do następnego w przyszłości w kolejnych odcinkach na moim kanale. Siemano!